Widzom dziesiątej edycji „Rolnik szuka żony” z pewnością nie trzeba przedstawiać Mikołaja, który w programie starał się o względy Anny. Choć dwudziestojedenlatkowi nie udało mu się zdobyć serca rolniczki, to z pewnością nie może on narzekać na brak powodzenia u kobiet. Ostatnio uczestnik zdradził, jak wygląda jego życie uczuciowe kilka miesięcy po zakończeniu programu. Czy jego serce jest już zajęte? Kim jest Mikołaj z dziesiątej edycji „Rolnik szuka żony”? Tym, którzy oglądali dziesiątą edycję programu „Rolnik szuka żony”, z pewnością nie trzeba przedstawiać Mikołaja. Pochodzący z Mazowsza dwudziestojednolatek starał się zdobyć względy starszej o czternaście lat Anny. Wielu fanów programu zastanawiało się, co kierowało młodziutkim Mikołajem, że ten zauroczył się sporo starszą rolniczką. Mężczyzna jednak deklarował, że pomimo młodego wieku, poważnie myśli o przyszłości i poszukuje kogoś, z kim mógłby dzielić resztę życia. Niestety nie przekonał tym Anny, która finalnie postanowiła związać się z Jakubem, z którym zdążyła się już zaręczyć i niebawem przywita na świecie ich pierwsze wspólne dziecko. O jeszcze wiadomo na temat przystojnego dwudziestojednolatka? Prowadzi on własne gospodarstwo, a w wolnych chwilach projektuje i buduje drewniane domy z bali. Z wykształcenia jest rolnikiem i technikiem elektroniki. Nie lubi się nudzić i potrafi odnaleźć pozytywne strony nawet w trudnych sytuacjach. Mikołaj znalazł miłość. Od czasu, gdy Mikołaj pokazał się w programie, zachwycił sporą część żeńskiej widowni „Rolnik szuka żony”, która do dziś śledzi jego poczynania w mediach społecznościowych. Przystojny dwudziestojednolatek, który przez wielu jest uważany za największe ciacho dziesiątej edycji programu, regularnie jest zalewany przez swoje internetowe fanki pochlebnymi komentarzami, a także pytaniami na temat tego, jak wygląda jego życie po zakończeniu programu.
dwudziestojednolatek regularnie urządza na swoim Instagramie sesję pytań i odpowiedzi, gdzie niezwykle często pojawia się pytanie na temat tego, czy udało mu się już znaleźć miłość. Mikołaj nie robi z tego tajemnicy. Jak się okazuje, wciąż nie udało mu się znaleźć tej jedynej. Zaskoczeni?